Już zapierdalam, skarbie.
Takim ślicznym kotkiem.
Ale jestem zajebisty.
Ty jesteś, tak?
No, kurwa, wiadomo.
Daj mi coś jeść, jestem głodny.
Jesteś super.
Raczej, kurwa, nie inaczej.
Tak suszy, jak dzika po żołędziach.
Daj.
No i pan jesteś nierób, pijak i pasożyt.
Jesteś menda, świnia i złodziej.
No.
Dog goes woof, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, frog goes croak, and the elephant goes toot. Ducks say quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. But there's no sound that no one knows. What does the fox say? Ding, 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 ding. What the fox say?
Chodź, no chodź do mnie.
Już zapierdalam, skarbie.
Kto jest takim ślicznym kotkiem?
Ale jestem zajebisty.
Ty jesteś, tak?
No, kurwa, wiadomo.
No. Bardzo cię kocham, wiesz? Bardzo.
Daj mi coś jeść, jestem głodny.
No. Jesteś takim moim aniołkiem, przyjacielem od 16 lat. Kochany mój. Jesteś super.
Raczej, kurwa, nie inaczej.
Tak suszy, jak dzika po żołędziach.
Daj.
Ty jesteś moim światem, co urodą niezwykłą lśni. Jesteś melodią, którą śpiewam czule od wielu dni. Tyle dni nieba nie dotykać, tyle lat nie przeczuwać nic, tyle chwil stracić bezpowrotnie i w ciemności tkwić. Stoję tu, patrzę prosto w światło, stoję tu, myśli mkną jak wiatr. Nagle wiem, to nie jest sen, to tutaj jest mój świat. Po raz pierwszy widzę blask, żadnych mgieł i chmur już nie ma. Po raz pierwszy widzę blask, noc dorówna Pragnie dniu. Tak się rodzi nowy czas, moje życie się odmienia. Z dnia na dzień wszystko jest inaczej, kiedy jesteś tu.
Będę się przyszedł tu schować. Znowu coś mi jest. No widać tylko jego skarpetkę. Już będzie dobrze, maluszku. Jestem przy tobie. Obiecuję, że będzie dobrze. Kocham cię. Nie martw się, Lusiu. Luś jest twardy. Zobacz. Leży sobie, widzisz? Nic mu nie będzie. Wyczyściłam mu wszystko. Ma tam jeszcze troszeczkę, ale tyłek mu wyczyściłam. Nawet przy mnie mruczał, dało mi się normalnie, bo mu pomogłam. No śpij sobie teraz, kociu. Śpij. Kotka nie trzeba się bać, tylko kotkowi trzeba pomóc. Super jesteś, naprawdę. No taki dzielny mój kochany. Także operację ładnie przeprowadziłam mu.
No i pan jesteś nierób, pijak i pasożyt.
Jesteś menda, świnia i złodziej.
No.